Wraz z początkiem września uczniowie polskich szkół przystąpili do nowego roku szkolnego. Nie inaczej rzecz się miała w prywatnym ogólnokształcącym Liceum Salezjańskim imienia świętego Dominika Savio we Wrocławiu. 2 września uczniowie Salezu wraz z rodzicami i nauczycielami poprzez udział w mszy świętej, której przewodniczył dyrektor szkoły ksiądz Jerzy Babiak, uroczyście zainaugurowali to wydarzenie. W czasie nabożeństwa powitano nowych uczniów, którzy poza błogosławieństwem otrzymali pamiątkowe spinki. Po mszy wszyscy przybyli udali się do sali teatralnej, gdzie obejrzeli reportaż autorstwa Kuby Graty z ostatniej misji na Syberii, w której uczestniczyli szkolni wolontariusze. Blisko 30-minutowa kronika najważniejszych wydarzeń z tej wyprawy spotkała się z dużym zainteresowaniem widzów, którzy dzięki temu obrazowi mogli przekonać się o bogactwie wartości tego typu akcji. Po projekcji filmowej uczniowie wszystkich klas wysłuchali kilku istotnych informacji, o których mówił wicedyrektor szkoły, by następnie udać się na spotkanie z wychowawcami. Dodatkowo pierwszoroczniacy odbyli wycieczkę po Liceum Salezjańskim. Zapytaliśmy ich o swoje wrażenia na temat szkoły
Uważam, że jest interesująca, bo można zdawać kilka certyfikatów, w tym ważny jest certyfikat informatyczny, który po prostu przyda mi się.
i o odczucia związane z inauguracją nowego roku.
Myślę, że pierwszy rok to będzie łatwiejszy, więc stawię temu czoła, ale no cóż, to się zobaczy.
O swoich emocjach opowiadali także uczniowie starszych klas.
Ja nie mam żadnych obaw, ponieważ jestem przekonana, że moja szkoła przygotuje mnie świetnie do matury i na pewno będę mogła rozwijać się w kierunku swoich zainteresowań.
Na koniec odbyliśmy rozmowę z wicedyrektorem szkoły, który mówił o najważniejszym wydarzeniu najbliższych miesięcy i skierował kilka słów do nowych uczniów.
23 maja wspólnie z Gimnazjum Salezjańskim organizujemy 15-lecie istnienia naszych szkół. Witamy wszystkich nowo przybyłych do szkoły i zachęcamy do nauki. Naprawdę w miłej, radosnej atmosferze i pamiętajcie, zawsze jesteśmy do Waszej dyspozycji, a tak naprawdę to my uczymy się od Was i razem z Wami.